W Sądzie Okręgowym w Zamościu ruszył proces byłego żołnierza Pawła K., który miał zgłosić gotowość do współpracy z rosyjskimi służbami specjalnymi i zbierać informacje na temat lotniska w Jasionce. To miało pomóc w planowaniu zamachu na prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. O szczegółach Emil Paliwoda.
Paweł K. nie przyznaje się do zarzucanych mu czynów. Twierdzi, że kontakty, które nawiązywał z przedstawicielami rosyjskiego wywiadu czy też rosyjskimi dowódcami, miały posłużyć wydobyciu z nich jak najcenniejszych informacji, które chciał przekazać broniącej się przed rosyjską napaścią Ukrainie. Jednak ani strona ukraińska, ani Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Polsce nie uznały potencjalnie zdobytej przez niego wiedzy za przydatną. Co więcej, to właśnie Biuro Prokuratora Krajowego Ukrainy złożyło zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Pawła K. Paweł K. nie przyznaje się także do posiadania amunicji, którą zabezpieczono przy jego zatrzymaniu. Twierdzi, że pociski różnego przeznaczenia, różnego kalibru i różnej produkcji po prostu znalazł i do znalezienia się ich przyznaje. Najcięższe zarzuty dotyczą jednak kontaktu z obcym wywiadem wojskowym, a oto fragment aktu oskarżenia. Posłuchajmy.
Zgłaszał gotowość do dołączenia do struktur wywiadu wojskowego Federacji Rosyjskiej i wykonywania zadań wywiadowczych na jego rzecz, między innymi przekazując informacje na temat zabezpieczenia lotniska Port Lotniczy Rzeszów-Jesionka, które to mogły stanowić pomoc w planowaniu zamachu na życie głowy obcego państwa i których to przekazanie mogło wyrządzić Rzeczpospolitej Polskiej szkodę.
Takich prób kontaktu od grudnia 2022 roku do marca roku 2024 Paweł K. miał podjąć co najmniej 5, korzystając z różnych form komunikacji, zarówno drogi mailowej, jak i różnych komunikatorów. Czyn, o który jest oskarżony, zagrożony jest karą pozbawienia wolności.